Cześć, jestem Jakub Kwiatkowski, a to jest kanał AjbiSOFT na YouTube. W dzisiejszym odcinku Informatyki dla nieinformatyków opowiem o tym, dlaczego warto przestać przepłacać za komputer. Czyli o wyższości cienkiego klienta nad grubym klientem. Opowiem, co to jest cienki klient, czym się różni od grubego klienta oraz powiem, jak to kiedyś było. Czy to nowa terminologia, czy też te pojęcia towarzyszą komputerom już od jakiegoś czasu. Cienkim klientem, pojęciu zaczerpniętym z języka angielskiego thin-client, nazywamy taką stację roboczą, której głównym zadaniem jest umożliwić dostęp do danej usługi czy programu na serwerze. W jej konstrukcji dominuje zasada less is more, a więc mniej jest więcej, ponieważ to jej uproszczona funkcjonalność, a także de facto całej infrastruktury IT z nią związanej i niski koszt jest jej najcenniejszym atutem. Analogią dla tego podejścia jest przyjrzenie się dowolnej większej firmie i jej pojazdom służbowym. Jeśli oczywiście nie jest to duża firma transportowa, to śmiało można założyć, że pracownicy tej firmy wyposażeni w pojazdy służbowe nie jeżdżą ciężarówkami <laughs> czy też autami sportowymi. Firmy raczej racjonalnie starają się podchodzić do swojej floty samochodowej i kupują małe auta, które głównie mają służyć przemieszczaniu się z punktu A do punktu B. Filozofia ta jest bardzo zdroworozsądkowa, a podobne podejście można zastosować, inwestując we flotę komputerów firmowych. Bo biorąc pod uwagę typowe wykorzystanie komputerów przeznaczonych do pracy, to korzystają one głównie z raptem kilku programów, z których większość jest tak naprawdę wykonywana na serwerze lokalnym, w biurze lub gdzieś w chmurze obliczeniowej. A my tylko łączymy się z nim. Najczęściej w dzisiejszych czasach robimy to poprzez przeglądarkę internetową, co dodatkowo sprzyja oszczędnościom, bo taką przeglądarkę internetową można zainstalować na każdym systemie operacyjnym, nawet na tych całkowicie darmowych, takich jak Linux czy Android. Zresztą biorąc pod uwagę możliwości nawet takiego małego komputerka, jakim jest Raspberry Pi, to śmiem twierdzić, że nadaje się on również jako prosta i tania alternatywa dla kogoś, kto potrzebuje jedynie komputera do odbierania poczty, przeglądania stron internetowych czy oczywiście filmów wideo na YouTube. W firmie z powodzeniem może zastąpić na przykład komputer na magazynie, czy też dowolne inne stanowisko pracy, szczególnie jeżeli nasze firmowe aplikacje, tak jak wspomniałem, są aplikacjami webowymi, dostępnymi przez przeglądarkę internetową. Z doświadczenia wiem, że jest to praktycznie większość stanowisk w firmach, więc naprawdę to spory potencjał do cięcia kosztów.
I jeszcze taka ciekawostka. Jestem właśnie w trakcie praktycznego testowania tego urządzenia. To jest nowsza wersja Raspberry Pi oryginalnego, to jest Raspberry Pi 3. To urządzenie ma służyć jako domowe centrum rozrywki. Ma służyć właśnie do przeglądania poczty, przeglądania stron internetowych, czyli surfowania po sieci, przeglądania domowej biblioteczki zdjęć i filmów. Swoje doświadczenia, jak i wideoblog z budowy i konfiguracji opublikuję w jednym z odcinków AjbiSOFT po godzinach i podlinkuję w karcie czy adnotacji gdzieś tu w rogu tego filmu oraz umieszczę odnośnik w opisie na dole pod filmem. Tak więc zapraszam. Wiemy już, czym jest cienki klient. W takim razie, czym jest wspomniany przeze mnie gruby klient? Tak jak większość z Was się domyśla, jest jego przeciwieństwem. Sama nazwa również pochodzi z języka angielskiego i tutaj nawet pojawiały się dwie naprzemiennie używane nazwy: thick-client i fat-client. Przeciwstawiając się ideologii cienkiego klienta, w przypadku grubego klienta mamy do czynienia z pomysłem na przetwarzanie po stronie stacji roboczej, a nie serwera. To jest kluczowa i podstawowa różnica, a cała reszta jest jedynie jej pochodnymi. Oczywiście głównym skutkiem jest to, że gruby klient potrzebuje mieć więcej zasobów w postaci mocy procesora, koprocesora graficznego, pamięci operacyjnej czy też pamięci dyskowej. Pozwala to oczywiście na uruchomienie nawet najbardziej wymagających aplikacji lokalnych oraz na uniezależnienie się od sieci komputerowej i serwerów, czyli po prostu na pracę offline. Takie podejście jest dużo bardziej kosztowne, ponieważ poza zwykle droższymi licencjami na oprogramowanie stacjonarne wymaga też instalacji programów antywirusowych, bardziej zaawansowanych systemów operacyjnych, które przecież też konsumują zasoby sprzętowe, a to przede wszystkim źle się skalują, mają często wyższe koszty licencji i bywają koszmarem do sprawnego zarządzania przez administratora sieci. Moim zdaniem, patrząc w przyszłość, będziemy odchodzić od tego typu rozwiązań. Praktycznie tylko użytkownicy mobilni, którzy muszą koniecznie korzystać z aplikacji w trybie offline, czyli bez dostępu do sieci, lub skomplikowanych aplikacji desktopowych będą wykorzystywać tą filozofię. Dlatego też planując zakup komputerów, warto wziąć to pod uwagę i dokonać wyboru bardziej świadomie, niż po prostu udać się do naszego ulubionego sklepu komputerowego i zamówić nowy sprzęt. Może w jednym z przyszłych odcinków, jeśli pojawi się tylko zainteresowanie z Waszej strony, postaram się w tym pomóc, praktycznie pokazując, jaki komputer wybrać do pracy, używając konkretnych przykładów z życia wziętych. Przetestujemy nawet może kilka rozwiązań, od klasycznego PC poprzez jego dobrze doposażoną wersję, jakiegoś ultrabooka, notebooka, tablet czy smartfon i sprawdzimy, jak radzą sobie z codziennymi zadaniami, jak sprawdzanie poczty, przeglądanie stron internetowych czy praca z różnymi aplikacjami biurowymi. Ale wszystko zależy od Was. Tak więc zostawcie komentarz pod filmikiem, jeśli jesteście takim testem zainteresowani.
Być może zastanawiasz się, czy to, o czym mówię, to nowość ostatnich lat. I tak, i nie. Ale może zacznę od początku. Początki pracy na komputerach to czasy, gdy dominowały komputery klasy mainframe, które zajmowały cały pokój na uczelni czy dużej firmie, a do pracy z nimi wykorzystywano proste tekstowe terminale, które komunikując się poprzez sieć komputerową de facto realizowały pracę na tych superkomputerach. Były od nich całkowicie uzależnione. Praktycznie to nie były pełnoprawne komputery, a jedynie zdalny ekran i klawiatura podłączone do centralnego komputera. Można to porównać do centralnych odkurzaczy, gdzie aby posprzątać na danym piętrze w domu, podłącza się jedynie rurę do gniazda w ścianie, a cały odkurzacz fizycznie znajduje się i pracuje w piwnicy. Tak więc właśnie wyglądały początki pracy na komputerach, a filozofia takiej organizacji pracy z użyciem prostych i tanich terminali klienckich została z czasem ochrzczona jako właśnie thin-client, czyli cienki klient. Takie były lata 60. i 70. ubiegłego stulecia. W latach 80. przyszła jednak rewolucja w postaci komputerów osobistych. Umożliwiły one pracę bez potrzeby łączenia się przez sieć z serwerem. Komputery stały się małe, mieszczące się na biurku, a z czasem nawet przenośne. Ludzie wreszcie mogli pracować w obrębie własnego komputera, podłączać do niego urządzenia peryferyjne w postaci drukarek, skanerów i przetwarzać przynajmniej częściowo informacje bez udziału serwerów. Z czasem jednak ta zbyt duża wolność została wypaczona. Zaczęły powstawać wirusy, konie trojańskie czy przeróżne inne złośliwe aplikacje. Sami użytkownicy też poprzez ograniczoną świadomość użytkowania komputerów pomagali w cudzysłowie powiększać ten chaos i koszt jednego stanowiska szybko powiększył się z samego kosztu sprzętu na koszt programów antywirusowych, programów wspomagających zarządzanie stacjami roboczymi, no i koszt obsługi technicznej związanej z koniecznością robienia backupów czy odzyskiwaniu danych, czy też po prostu reinstalacji systemu operacyjnego w razie jego awarii. Dziś dzięki rewolucji, jaką wprowadziły aplikacje webowe i chmura obliczeniowa, zmierzamy do coraz większej adopcji oprogramowania typu SaaS, Software as a Service, czyli oprogramowaniu jako usługa, do którego mamy dostęp bezpośrednio z naszej ulubionej przeglądarki. Chociażby Facebook czy YouTube są przykładem tego typu oprogramowania. Ale o SaaS opowiem szczegółowo w innym odcinku. Tak więc coraz mniejsze znaczenie ma tak naprawdę moc obliczeniowa naszego urządzenia i naszej stacji roboczej, ponieważ w dużej mierze musi ono tylko być w stanie połączyć się z danym serwerem i prowadzić interakcję z daną usługą czy oprogramowaniem. Dlatego nie ma też sensu wydawania nie wiadomo jak dużo pieniędzy i kupowania najmocniejszego sprzętu, bo nie wykorzystamy tego. Można więc powiedzieć, że cienki klient wraca do łask, a historia zatoczyła koło.
Jeśli spodobał Ci się ten odcinek, to proszę, daj łapkę w górę na YouTube i polub go na Facebooku, zależnie od tego, gdzie go oglądasz, oraz śmiało udostępniaj znajomym. Bardzo serdecznie też zapraszam wszystkich widzów do aktywnej pomocy w wyborze interesujących tematów, które chcielibyście, bym omówił z perspektywy doświadczonego specjalista IT. Jakie technologie Was najbardziej ciekawią, pasjonują, a może wprowadzają w zakłopotanie? Piszcie swoją, proszę, propozycję w komentarzach pod filmikiem lub na naszym fanpage na Facebooku, Google+ lub Twitterze. Poprzedni odcinek z tej serii możesz zawsze zobaczyć, klikając w jego ikonkę tutaj, aby być poinformowanym o najnowszym odcinku z tej serii. Zapraszam do polubienia naszego profilu w tych serwisach i subskrypcji naszego kanału na YouTube. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.